Chciałem się dowiedzieć, jakie plany ma sportowiec nasz. Jak widzisz?
W przyszłym roku, aby dalej się utrzymać w tej kadrze, no bo już w, młodzież, w młodzieżowej grupie, no to nie jest tak łatwo się tam utrzymać, no i dalej trzeba trenować, no.
Mhm. Mhm. Pewnie. A gdzie się uczysz?
W Szkole Mistrzostwa Sportowego w Wałczu. Teraz jest już ostatnia, ostatnia klasa maturalna.
W Wałczu, bo tam jest klasa niższa.
Chciałbym zostać w Elblągu, no i dalej to szkolić się w tym klubie.
Mhm.
Bo nie ukrywam, że mamy tu jedne z najlepszych warunków w Elblągu.
Mhm.
Znaczy w kraju do trenowania, tak.
W kraju?
Warunki do trenowania są absolutnie rewelacyjne, czyli obiekt, rzeka, prawie kanał albo odwrotnie.
Teraz dwa mosty jeszcze.
Też jeszcze dwa mosty, tak, też prawda. Można zrobić piękną, piękne zawody w przyszłości na dwieście metrów, dystans olimpijski obecnie.
Mówię, bez zaangażowania ludzi, bez, bez jakiegoś takiego, powiedzmy, nie tyle hobbystycz-, hobbystycznego podejścia, ale powiedzmy takiego e, mocnego zaparcia nawet czasami, bo to czasami trzeba drzwi wyważać, e, nie da rady nic zrobić. I ja się cieszę, że tu są mm, przede wszystkim władze miasta, pan prezydent, przede wszystkim są działacze, którzy zależy na tym i żeby e, to się rozwijało, to po prostu potrzeba jak gdyby naszego wsparcia. Ja mogę powiedzieć tylko jedną rzecz. Mm, najważniejsze to jest, że jest jakikolwiek pozytywny stosunek do sportu władz miasta.
Dla Grzegorza Nowaczyk, prezydenta miasta Elbląga, w podziękowaniu za zaangażowanie i dotychczasowy wkład w popieranie idei wychowania przez sport. Tak uważam i to jest moje wewnętrzne przekonanie i wszyscy tych, którzy się pod tym podpisali. Niech hasło nieważny wynik, ważny udział, jako parafraza słów Pierre de Coubertin, będzie w dalszym ciągu mottem pańskiego działania dla sportu i rozwoju naszego miasta.
Mhm, dziękuję uprzejmie. Bardzo miła niespodzianka. Dziękuję. Gratuluję dotychczasowych sukcesów i życzę tej olimpiady w Rio, ale zanim na olimpiadę, to jeszcze życzę wielu medali w okresie dwa dwanaście dwa szesnaście.
Dziękuję bardzo. Ja powiem tak, jeżeli ja będę miał spełnione warunki co do tego, ja jestem człowiekiem od wykonania roboty, jeżeli ja będę miał te warunki, to naprawdę ją wykonam i to mogę obiecać.
Przyjmuję obietnicę, gratuluję.
Dziękuję bardzo.